Serdecznie witamy wszystkich zgromadzonych na dzisiejszym spotkaniu, szczególnie pana wójta Zygmunta Gliszczyńskiego oraz innych zaproszonych gości. Ale myślę, że najważniejsi w tym dniu to są nasi milusińscy, czyli wszystkie dzieci, tak? Niedługo zbliża się 6 grudnia i w tym dniu na pewno wszystkie dzieci wiedzą, kto do nas przychodzi. Odpowiecie? Tak, właśnie do nas przychodzi Mikołaj. Do nas przybędzie troszeczkę szybciej.
Make your body surrender to mine.
Yeah, we got a sound, make the world go round. Yo, it's 9-8, still coming through with the get down. But this time it's Christmas, cold outside. Everybody looking good, even Bob looking fly, and it's all like that. Yo, it's time to represent, trying to stay alive, spread the love to your friends. We still shining, keeping it nice this year. Yo, I'm trying to get my dreams prepared for next year. I need real love and you get the real shit. Promise you the world and you get the hell with. Sweets and the
Jaką kolędę przygotowałaś?
Lulajże Jezuniu.
Pięknie zapraszamy Ciebie.
So you niggas better hide like Osama. If you don't want the drama, we leave you niggas stuck in the dust. Focus better back away from me. No, don't play with me, cause I ain't for the town. Go up against me and you get outshine because I'm about mine. I leave you niggas outlined and yo.
Przecież nic nie może, przecież wiecznie trwać. Co zesłał los, trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać. Za miłość też przyjdzie nam zapłacić. Nic nie może przecież wiecznie trwać. Co zesłał los, trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież Ale za to wiosna blisko i wiosenna bieda.
Ale za to wiosna blisko i wiosenna bieda.
I jadło pyszne truskawki i czereśnie.
I straszyło ptaki, inne zwierzaki.
I można by jeść lody z owocami. Ty, zobacz, co nam wyszło.
Co?
Lato nam wyszło. Lato w zimie, ale numer.
I bardzo dobrze.
Ja muszę zrobić dobry uczynek, żeby dostać prezent od świętego Mikołaja. Kapujecie, no nie? Więc tak, ty będziesz czerwonym kapturkiem, Weronika. I czekaj, czekaj. O, czerwony kapturek to jest właśnie, o. Proszę bardzo. I czerwony kapturek. Oddaj koleżance, niech ci potrzyma, proszę. Czerwony kapturek idzie sobie przez las i niesie koszyczek pełen smakołyków. Idzie tak, słuchaj, patrz, czerwony kapturek. La, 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 no proszę, próbujemy, śpiewaj sobie i sobie. La, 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 masz rybkę? No dobra.
Zdrowych, wesołych świąt. I dla was dzieci, i dla rodziców. Dziękuję serdecznie. Z tym większą przyjemnością będę je wam wręczał. Proszę bardzo, już widzę, maluchy podchodzą. Proszę, pierwszy maluch otrzymał. I następna dziewczynka. Bardzo proszę. Bardzo proszę.